Hej, hej, witajcie kochani, z tej strony Krystian Burdzy. E, Dzisiaj Wam chcę pokazać, e, na czym polegają e, Guaranteed Visitors, bo dużo ludzi już się o to pyta. Pokażę Wam, bo dzisiaj są akurat dostępne, ja kupię dzisiaj te Guaranteed Visitors i pokażę Wam, jak to zrobić, ok? Czyli zobaczcie, tutaj macie takie coś jak Buy Advertising, ok? To jest dla tych, którzy promują jakieś produkty na tej stronie, na naszej platformie Maps. Więc tutaj daję Buy Advertising, ok. Tutaj macie e, Advertising Select, czyli Banner Ads, to nie jest to. E, to jest Banner Ads, to jest banery, że możecie sobie wykupić. Dajecie Guaranteed Visitors. Ok, i tutaj macie dostępne, bo jak, jak są sprzedane, to już piszę sold out. E, dzisiaj są dostępne, więc pokażę Wam, ja już kupiłem sobie kilka dzisiaj, przed chwilą. Pokażę Wam tylko jeszcze jedno, jak się to robi, ok. Kupię teraz tysiąc Guaranteed Visitors. Są to wyświetlenia na Waszą stronę, na wasz, na wasz produkt, jaki macie, i to są gwarantowane osoby, które widzą wasz produkt. Ok? Daję tutaj sto za, za sto dolarów. Te pieniądze możecie używać, które macie dostępne na e, tak zwanym ad fund. Ok? One się tam zbierają cały czas, dopóki ich nie wykorzystuje, nie wykorzystacie. E, ja mam już tu kampanię zrobione, więc e, tylko, tylko wpiszę szyb, szybko. Ok, ja już to mam wpisane, tylko po prostu ją dodam. Tutaj mam też wpisane już linki swoje. Ja promuję po prostu inny produkt jeszcze dodatkowo na tej platformie i z tego mam te sprzedaże i z tego oczywiście ekstra pieniądze zarabiam, tak? Więc to jest bardzo skuteczne. To jest bardzo skuteczne, jeżeli chodzi o wyświetlenia, jeżeli chodzi o sprzedaż. Bardziej skuteczne niż promocja to na, na Maps, robicie tych kampanii, które wy oglądacie codziennie. Okay. Więc polecam, jeżeli macie dostępne środki na waszych map, map tych My Ad Funds, okay, to warto je wykorzystać w ten sposób. Ok, widzicie, ja już zrobiłem tutaj kampanię, tak? Teraz daję preview. Ok. I teraz muszę to potwierdzić, tak? Widzicie, teraz muszę zobaczyć sobie, czy rzeczywiście to jest to, tak? Ok, to jest to, co ja chcę, tak? Czyli moje wideo sprzedażowe. I teraz daję proces, tak?
I tyle. I widzicie, ja już dzisiaj kupiłem tutaj dwa tysiące wcześniej, dwa tysiące, teraz kupiłem tysiąc. E, teraz czekam, aż to będzie zatwierdzone. E, w ostatnim tygodniu kupiłem e, kilka tysięcy, bo też było dostępne, akurat trafiliśmy na to. E, I miałem świetnych kilka sprzedaży. Naprawdę świetnych kilka sprzedaży, około chyba jedenastu sprzedaży miałem z tego. E, więc warto, jeżeli macie, zwłaszcza że to jest za darmo, tak, bo te pieniądze, które są zgromadzone na AdFunds, e, ich nie możecie wyciągnąć e, po prostu do swojego banku, tak, one są zbierane na wasze kampanie, ponieważ to jest platforma reklamowa, to część waszych dochodów, część, część waszego zysku jest tam odkładane. Więc te pieniądze możecie sobie przeznaczyć na właśnie taką reklamę, jak tutaj, co wam dzisiaj pokazałem. To by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie mnie i na, mam nadzieję, że będziecie używać tego, tej metody, okay, ogłaszania się w internecie, ponieważ jest bardzo skuteczna i mam nadzieję, że będziecie mieli mnóstwo sprzedaży. Ok? Trzymajcie się ciepło i zachęcam do, do reklamowania się w ten sposób. Hej, cześć.